Rośnie, rośnie trawka. Cześć, tu karimiri, witajcie w 53. odcinku Geometrycznej Wyspy. Jak widzicie, już tutaj wstępnie mam gotowe wszystkie pomosty, które bym tu chciał widzieć. Co prawda ich układ może się jeszcze odrobinę zmienić, bo nie wiem, z jakiegoś powodu trochę mam wrażenie, że one jednak są nie do końca w dobrych miejscach, aczkolwiek już właściwie są i wyglądają z grubsza tak, jak mają. Trawka powoli tutaj porasta nam całe te wszystkie pomosty. Ona się powoli będzie rozprzestrzeniać. Powoli planuję sobie pozostałe rzeczy, które chciałbym tutaj urządzić. No oczywiście w którymś momencie również będę musiał się zająć załataniem tych dziur w suficie w jakiś sposób. Tam mam jedną, tu mam drugą, też całkiem sporą. Tam jest jeszcze jedna. Powędrowałem sobie po okolicznych jaskiniach. Normalnie mam, oprócz tej jednej, o której wam wspomniałem, w strasznie dużej naturalnej grocie, okazuje się, że mam tutaj jeszcze trzy kaniony. Jeden tutaj bezpośrednio pod nami, jeden przechodzi gdzieś tam i jeden równoległy do tego pod nami gdzieś tam. Ciężko mi to namierzyć, wiem, jak do nich trafić. Dodatkowo co? Dodatkowo coś mądrego chciałem powiedzieć. Tak, zrobiłem porządek już definitywnie z stacją kolejki. Poprzedni projekt, skorzystałem z niego dwa razy i stwierdziłem, że mi się nie podoba, więc go skamehamowałem. I teraz to wygląda tak. Wejście na stację oczywiście, jak zawsze odświeża nam wagonik, który to wagonik sobie zjeżdża tutaj półpłytkami, wraca na podajnik, a jeżeli będziemy chcieli ruszyć, to po prostu wsiadamy sobie do tego wagonika tu, naciskamy guzik i to nam przerzuci zwrotnicę, co sprawi, że pojedziemy sobie do przodu. Jak to działa w drugą stronę? Wygląda to tak, że stawiamy sobie wagonik i przyjeżdżamy normalnie na stację, wjeżdżamy sobie o tutaj właśnie na ten podajnik, wysiadamy, idziemy gdzie chcemy i przejście normalnie odświeży nam wszystko. Mam nadzieję, że nam się, pomimo tego, że te wagoniki zjeżdżają tak trochę niemrawo tutaj po tym podjeździe, że one nam się nigdy nie zatkają. No, wnękę zostawiłem w takim trochę dziwnym, koblowym stylu. Coś może z tym zrobię, tak samo z tą ścianą coś ona mi tak trochę tutaj zawadza.
Tak czy inaczej w tej chwili już z grubsza tutaj wszystko mam ogarnięte. Ciągle szukam inspiracji na ten spawner zombiaków na środku. Niespecjalnie wiem, jak go zrobić. Myślę, że on nie będzie spełniał jakiejś konkretnej, praktycznej funkcji. On po prostu będzie taki dla beki, coś tam z nimi zrobię, nie wiem, będą wyskakiwały i wpadały od razu do lawy, albo pod spodem puszczę wagonik i będą miały karuzelę, nie wiem, coś w tym stylu. Tutaj zrobiłem jeszcze takie jedne szybkie schody. Tu mam kolejną dziurę na dwór, oczywiście tutaj jest takich kilka jeziorek, bardzo fajnie to malowniczo, może zrobię tutaj jakieś okno. A tak poza tym, czym się dzisiaj będziemy w odcinku zajmowali? Dzisiaj w odcinku nadrobimy trochę fakt, że no niestety nie byłem w stanie ładnie sfilmować eksplozji, która utworzyła nam tą super grotę i tak dalej, więc będziemy się teraz nęcali pojedynczo nad magazynem, który planuję zrobić taki nie specjalnie klaustrofobiczny. Niestety na środku mi się tutaj tego nie uda przeprowadzić, bo ciągle się zastanawiam, co zrobić z tym kanionem pod spodem. Chyba go jednak zamuruję i zrobię tu podłogę dla niepoznaki. I wymyśliłem, że on będzie tak mniej więcej tutaj na przelot przez całe pomieszczenie, naprzeciwko od portalu, naprzeciwko od tej, powiedzmy sobie w cudzysłowie, głównej schodków. No ale że się jedno z drugim trochę nie zgrało, to po prostu wymyśliłem, że w tym miejscu gdzieś tu wysadzę po prostu taką wielką dziurę i coś ładnie z nią zrobię. Na podłodze będzie wzorek, na suficie będzie wzorek, na ściankach też będzie jakiś ładny wzorek. Oczywiście skrzynki będą również malowniczo. Chyba nie będę świrował z żadnymi obwodami z redstone'a, no bo to niespecjalnie ma sens, zresztą po co, no i co te obwody miałyby robić? Przecież skrzynek nie mogę przesuwać. I co? No i oczywiście cała reszta tych schodków w tej chwili zostanie tak, jak jest. Spód czeka na białe półpłytki, aby to jakoś ładnie ozdobić. Tak samo te schodki monochromatyczne czekają na białe schodki i prawdopodobnie zamienię te schodki tutaj na takie bardziej, szkoda, że nie można zrobić zielonych, ale zobaczę, jak wyglądają schodki z drewna dżunglowego. Na pewno będzie to tworzyło lepszy efekt z takim paskiem na środku niż to, co mam w tej chwili. Okej, ale w takim razie przejdźmy do eksplozji. Myślę, że chwilę to może zająć. Oczywiście ja tu będę wysadzał na bieżąco, oświetlał, może sobie nic nie zepsuję specjalnie. No, muszę wam powiedzieć jedną rzecz. Pożegnaliśmy się z dwoma kilofami w międzyczasie. Poległ jeden z Efficiency, poległ również ten z Efficiency i Fortune, tak to się nazywa? Chyba tak. Jaki tego efekt? Mam więcej węgla niż kiedykolwiek chciałbym. No, w ten sposób.
Więc jednym słowem enchant bardzo ciekawy. Wychodzi momentalnie jak zwykle, ale jest genialny wręcz do kopania surowców. Po prostu chyba od dzisiejszego dnia, ile razy będę szedł do kopalni, będę właśnie używał efficiency. No a jeśli chodzi o to wysadzanie, to myślę, że też nie ma sensu, żebym to nagrywał wszystko. Ja tu po prostu będę wysadzał kostkę za kostką, mam jej staki trochę, a to, czego nie uda mi się wysadzić, po prostu wykopię i wrócę do Was z kamerą w momencie, kiedy już to pomieszczenie główne będę miał mniej więcej przygotowane. <laughs> Sorry, głupia wpadka, moja wina. Co się stało? Znowu zapomniałem włączyć nagrywania, gadałem przez 10 minut sam do siebie. I w takim układzie ja wam szybko streszczę, na czym stanęło. Zmieniłem koncepcję. Ten magazyn nie będzie tam, będzie bardziej w tą stronę i będzie wyśrodkowany tak mniej więcej tutaj w prześwicie między tymi dwoma biegami schodów. Ale żeby tak było, to te schody będą szły jeszcze o jeden w dół, a te schody zostaną przesunięte o dwie kratki w tą stronę, żeby się kończyły gdzieś tutaj. Oczywiście na górze również je przesunę i wtedy całe to dno jaskini będzie tutaj na tym samym poziomie mniej więcej co portal. I oczywiście, żeby to jako tako ładniej wyglądało, te schody znikną, bo one w tej chwili mi tutaj nie pasują, psują w ogóle cały efekt. Nie jestem w stanie zrobić tego magazynu tak, aby ładnie wyglądał i był symetryczny względem czegokolwiek w momencie, kiedy stoją te schody tu, te schody tu i ten portal tam, no bo ja chciałem, żeby było tak prosto, jak w mordę strzelił od portalu, ale trudno. Istnieje również opcja taka, że przeniosę cały magazyn tam, gdzie stoi portal i zrobię go jakoś ładnie naokoło. Muszę to przemyśleć, bo nie mam na to dobrego planu. Po prostu mówię, że jest na razie taka ewentualność. Ewentualnie zabiorę portal stamtąd, spod naszego bardzo ładnego akwarium, które no, moim zdaniem jest fajne i nie chciałbym go ruszać, i przyniosę go tutaj do magazynu. Gdzieś, w lewo albo w prawo. Niestety będzie się to wiązało również z tym, że on się ostro przeniesie w neterze i tego jednak wolałbym uniknąć, bo on mi znowu wyskoczy gdzieś po drugiej stronie góry, będę musiał kombinować z tamtym hamem i tak dalej. No. Oczywiście przegapiliście bardzo fajną eksplozję, bo tu ustawiłem dynamitem i tak dalej, powiększyłem mniej więcej pierwotne pomieszczenie o połowę, przepraszam. Postaram to się wam zrekompensować jakoś w przyszłości. I w tej chwili właśnie zrobiłem znowu malutką przerwę, bo przejdę do tego, o czym mówiłem wcześniej, czyli po prostu rozwalę te schody, przesunę je o jeden w prawo. Te schody w ogóle tutaj znikną, tutaj będzie coś innego. Tego chodniczka w tym miejscu również nie będzie. No. No i oczywiście muszę wymyśleć coś na ten mob spawner, bo ciągle jeszcze nic mi nie przyszło do głowy. Tak poza tym, oczywiście mam tutaj jeszcze w planach zrobić farbę drzew, farbę i oprócz tego magazynu ten mob grinder. No dobra, to przypominam o trwaniu konkursu i tak dalej. I w międzyczasie zajmę się rozwalaniem tutaj wszystkiego. Widzimy się za chwilę.
<laughs> Boom, boom, boom. A, fuck! Dobra, to był głupi pomysł. Aczkolwiek całkiem widowiskowy i muszę przyznać, że schody zniknęły w rekordowym tempie. To się bałem, że te kostki pofruną trochę dalej i rozwalą trochę więcej. No na razie z tego co widzę nic specjalnie nie wybuchło. No dobra, straciłem trochę materiałów, ale jakoś mogę z tym żyć. Dodatkowe, że tak powiem, ofiary to jest tam, zdaje się, 3 szklane panele na górze i wygląda na to, że to wszystko. Dobra, prace postępują, te schodki już są na dobrym poziomie. Tutaj te powinny wypaść tak jak w tej chwili, jeszcze ich nie rozwaliłem, ale w trakcie robót, oczywiście tutaj będzie trawiczek w ten sposób i tutaj będzie, jakby ktoś się zastanawiał, i tutaj będzie ta ich obwódka taka fajna. Oczywiście w międzyczasie, w trakcie robót zrobiłem dziurę w suficie, czegoś, co wygląda jak ta jaskinia, skąd dochodzi ten warkot i teraz tu wejdziemy i zrobimy porządek z tymi panami, z tym panem konkretnie i z całą resztą, bo ewidentnie jest to jaskinia, której nie sprawdziłem. Dzień dobry, panie zielony. Tak. I okej. I myślę, że to będzie wszystko w temacie warczenia. Tak, wysadziłem jeszcze trochę pomieszczenia. A, prawdopodobnie to jest ostatnie wysadzanie z mojej strony i nie dość, że w tym odcinku to jeszcze na jakąś chwilkę, bo skończył mi się cały dynamit, ale przynajmniej schody już wyglądają tak, jak powinny. I są nawet mniej więcej na tym samym poziomie, co powinny. A i jeszcze oczywiście zgadnijcie, co znalazłem. Tadam! Kolejny kanion, tak? Jakby było nam mało kanionów. Teraz tak jak sobie o tym myślę wszystkim tutaj, chociaż kurczę, już to jest pomysł, że można by go jakoś tutaj zagospodarować. No na razie nie jest to kanion planowany, gdzie by musieli go ukryć za ścianą. To z dwojga złego dobrze, że w tej chwili cała... Co jest? Skakanie mi się zacięło. Naprawiło? Super. Znaczy o czym to ja myślałem? A, coś mi się strasznie dzisiaj myśli rwą. Bo różne rzeczy obmyślam, kombinuję, rozmawiam z ludźmi i tak dalej. Zbieram pomysły, propozycje, sugestie, udzielam dobrych rad, pozdrawiam od razu kilka osób, których tutaj nie wymienię z niku.
I teraz tak, co zrobię z tym magazynem? Skoro już ustaliliśmy, że w tym miejscu będzie dochodziła do niego taka w cudzysłowie główna ścieżka, to tutaj będzie jego cała oś taka, powiedzmy sobie, symetrii. I postaram się, aby od tego miejsca on był równo w tą i w tą stronę. Ja wiem, że tam do tamtego chodniczka, którego tam oczywiście nie będzie, nie sugerujcie się nim, będzie trochę więcej pustej przestrzeni, to nic, tam się coś zrobi, nie wiem, wodospad, ogródek, jakiś feng shui, coś, ale w tym miejscu, tutaj na środku, począwszy od... Jesteśmy na środku mniej więcej, dobra, począwszy od... Nie, tu przesadziłem, tu będzie za bardzo. Począwszy od tego miejsca tutaj, to będzie podłoga, tak? I w tym miejscu zrobimy taki motyw, że na podłodze zrobię taką... No, uwaga, uwaga, zaraz parę osób przewróci gałami, jak tylko to usłyszą. Zresztą ja sobie też przewracam, ile razy ja to słyszę. Zrobię tutaj taką twarz creepera. <laughs> Dobra, wystarczy tego przewalania gałami. Ja wiem, że ile razy widzę, że ktoś ma na plecach, na swojej skórce creepera, albo na klacie, albo coś, to myślę, o Jezu, znowu, to dobra, tym razem sam to złamię, ale już wam mówię czemu. Ponieważ jako, że jesteśmy w biomie dżunglowym, jak dobrze widzieliście, trawa ma taki bardzo ładny, zielony, soczysty kolorek, to sobie pomyślałem, okej, skoro ona i tak tutaj nam będzie porastała wszystkie kładki i to będzie tak ładnie wyglądać, ona będzie zielona, to jasne, czemu nie pociągnąć jej tutaj do magazynu? I w tym miejscu właśnie zrobię tak, że będzie takie, nie wiem, kółko, kwadracik. Jeszcze się zastanowię, na pewno nie będzie to takie, że tak powiem, no powiedzmy symetryczne, że 5 w tą, 5 w tą, 5 w tą, koniec. Nie, nie będzie to zwykły kwadrat, to będzie takie coś bardziej zaokrąglonego. I oczywiście to wszystko porośnie ładnie trawka, a takie detale jak oczy i buzia i co jeszcze ma creeper na twarzy zrobimy z czarnej wełny. Przecież w sumie mamy jej tyle. Myślę, że tak, mógłbym coś lepszego wykombinować, na przykład użyć do tego netherbricków, aczkolwiek one są takie trochę bardziej fioletowe, więc nie wyglądałoby to ładnie, dlatego po prostu użyję wełny. Sufit nie jestem pewien. Być może zostawię go w takiej postaci wysadzonej, bo to w sumie jakoś tak ładnie wygląda. W cudzysłowie prawie naturalnie, no przynajmniej na razie. Nie czuję jakoś potrzeby, żeby tą przestrzeń zagospodarować. Jak ona będzie taka luźna nad nami, to będzie zdecydowanie lepiej wyglądać.
I tak, i w momencie, kiedy już tutaj skończę z tym creeperem, bo ja to oczywiście tak, muszę zaraz zanurkować do Google, zobaczyć, ile to ma pikseli. Oczy to chyba, z tego co pamiętam, są 2 na 2 kwadracikami, więc nie ma problemu. Twarz musi być, to znaczy jego buzia, usta, nie wiem, co ma creeper na twarzy. No nie wiem, nic mi nie przychodzi do głowy w tej chwili. To na pewno będzie nieparzyste i prawdopodobnie to będzie wysokie na 3, szerokie na 7, 3 z każdej strony, 1 na środku. Zobaczymy. Być może nawet będzie miał złotego zęba w postaci glowstone'u. Jeszcze nie jestem tego pewien, muszę to sprawdzić, ponieważ gdzieś będziemy musieli jednak upchnąć oświetlenie do tego całego trawnika, bo no niestety tutaj już nam się będzie coś mogło pojawić. Sufit jest dość wysoko, więc na oświetlenie z sufitu nie liczę. Zobaczymy. Zaraz to rozplanuję i zobaczymy, jak to wyjdzie w efekcie. Oczywiście niestety czarna wełna jest gdzie jest na chlewiku i ja też muszę po nią pojechać. To mi zajmie chwilę, niestety, więc po prostu znowu będę musiał wyłączyć nagrywanie. Uprzątnąć tutaj resztę tego trawnika, wrzucić cały ten gruz, który już mam w tej chwili na sobie do skrzynek. No i po prostu po wznowionym nagrywaniu, jak już zacznę używać mózgu, bo znowu po prostu gadam bzdury, ja tam wcześniej zdaje się coś, o ile w tej chwili sobie dobrze przypominam, w trakcie kombinowania nad schodami wspomniałem coś o konkursie, a potem mi się wątek urwał i chyba to było to, co chciałem powiedzieć, że konkurs trwa. Oczywiście w dalszym ciągu możecie nadsyłać pracę. Ja kontynuuję nieprzerwanie tutaj walkę z tą jaskinią, aby pokazać, że to, co nadsyłacie na ten konkurs, by the way, to już parę nawet takich, że tak powiem, pomysłów dostałem, aczkolwiek jednak były to takie bardziej klasyfikowane teksty pod tytułem luźny pomysł, jak to ja uprzedzałem, żeby czegoś takiego nie nadsyłać, bo to miał być taki kompleksowy opis, jak na zasadzie opiszmy to, co tutaj w tej chwili widzicie. Jest tu tam duża przestrzeń, poprzecinana gdzieś pod sufitem przykładkami w takiej tonacji utrzymane w takich kolorach, na podłodze, powiedzmy na przykład tutaj bezkresne pola pszenicy, dzięcielina i tak dalej, i tak dalej. Możecie cytować pana Tadeusza, proszę was bardzo. Ale nie wrzucajcie mi naprawdę tych luźnych pomysłów, bo one poza tym, że są, to nic nie wnoszą jednak. No bo owszem, jak ja słyszę taki pomysł, to od razu widzę, o, okej, a no, to by fajnie wyglądało tutaj i super dalej, ale to jest dalej niestety luźny pomysł. To nie jest taki kompleksowy opis, o jaki prosiłem. No i jeszcze raz podkreślam, że Ja nie... No dobra, powiedzmy, że jak coś będzie bardzo super, to może i tu wykorzystam. Oczywiście powiem, że to zostało wykorzystane i jest to pomysł użytkownika takiego i takiego, ale nie zamierzam kopiować tutaj tych waszych pomysłów w całości. Te opisy po prostu są to opisy konkursowe, które wy nadsyłacie i one zostaną przeze mnie ocenione i odpowiednio nagrodzone. Dobra, tyle w tym temacie. I jak coś, to jeszcze pewnie kiedyś coś dopowiem. A na razie lecę po wełnę i będziemy robić creepera. Całe szczęście w ostatniej chwili podjąłem decyzję, aby jednak tym razem zająć się magazynem. Nie, tych schodów już nie ma. I nie mam zielonego pojęcia, skąd mam ten wściekły spadek w tej chwili klatek, co mi tak tnie. Pewnie Firefox, który otworzyłem. Pomogło, mam nadzieję. Pewnie nieznacznie, ale tak. Patrzę się w tej chwili tutaj właśnie na rysunek Creepera. I to jest tak. Nie, jednak muszę się go pozbyć. Bo, dobra, od razu lepiej jednak wtedy. Nie wiem, co mi tak dużo żre. Gigabajt, poza tym nie wiem, świat się zaczął ładować za dużo, czanki mi się ponadpisywały bez sensu i mam za mało dirtu. Jakby ktoś się pytał, nie widzieliście tego, co teraz robię, ale fajne łopaty w dzisiejszych czasach produkują. Wyglądają jak siekiery. Nawet drewno nimi można rąbać, jak się człowiek uprze. Dobra, wracamy do tematu. To jest tak. Tutaj mamy środek tej naszej ścieżki. Tutaj mamy circa pi razy oko taki punkt centralny w tym naszym pomieszczeniu. Oczywiście myślę, że te ścianki w jakimś niewielkim stopniu się zmienią prawdopodobnie. Tu jeszcze coś zdejmę, tutaj coś wysadzę. I teraz tak, mamy naszą czarną wełnę, zgodnie z obietnicą i powiedzmy sobie, nasz creeper będzie miał usta zaczynające się w tym miejscu, tak na środku. Jesteśmy ok. Dobra, i teraz jak to wygląda? Niestety twarz creepera okazuje się, że jest symetryczna, więc tutaj będziemy musieli zaimprowizować. Znacie to irytujące uczucie w momencie, kiedy chcecie coś zbudować i nagle uświadamiacie sobie, że zabrakło wam cobblestone'a. No jak nigdy. Wszystkiego bym się spodziewał, że mi zabraknie, ale nigdy cobblestone'a. Ten creeper będzie taki, o, trochę bardziej na smutno, bo tak, tu powinno być dwa, tu powinien być jeden i tu powinno być dwa, chyba, plus minus. No na pewno wiem, że tu na środku powinno być dwa, ale że on jest taki trochę niewymiarowy, więc go będziemy musieli właśnie w taki oto sposób zaimprowizować. Tu wychodzi na to, że będzie jedno oko, tu wychodzi na to, że będzie drugie oko. To wygląda jak czyjeś wąsy. Teraz wygląda to trochę lepiej. Dalej wygląda jak czyjeś wąsy, no ale trudno. Zobaczmy, co z tym będziemy w stanie zrobić. To chyba przesuniemy jeszcze bardziej do wewnątrz. Tak, o jedno. A tą porażkę zrobimy tak samo jak tamto. Lustrzanie odbijemy po prostu, bo <laughs> nie mogę się na to patrzeć. Wygląda to tragicznie. No ale wygląda żałośnie. Dobra, powiedzmy, że zostanie w ten sposób. Wyszło na to, że nie mam zielonego pojęcia, jak wygląda creeper. Dobra, teraz musimy tutaj po prostu całą resztę wyłożyć dirtem, który zostanie porośnięty przez trawkę.
Tak. Myślę, że taka ramka całkowicie wystarczy w tym miejscu. Przy odrobinie szczęścia jeszcze się okaże, że gdzieś tutaj mam przerwę w biomie i po prostu ta trawka dzięki temu będzie w dwóch odcieniach. Oczywiście nie liczę na to, nie mam takiego farta. To nie było nigdzie wcześniej ukartowane ani tak dalej. To jest czysta improwizacja. No. I oczywiście powiedzmy sobie tak, że w tej chwili ja tutaj niby mogę pociągnąć ten jeden dirtowy pasek, bo jeszcze go mam wystarczająco dużo. I teraz ta trawka tu przyjdzie. Oczywiście tych pasków w tym miejscu nie będzie. One się będą kończyły odrobinę przed... Durny cobblestone. One się będą kończyły odrobinę przed tym całym malowidłem, bo naokoło niego jeszcze będzie po prostu ramka z jasnych desek. I ona będzie taka śmieszna, że będzie tego creepera tak odrobinę zaokrąglała. Plus oczywiście sama będzie takim jakby zaokrągleniem, aby jednak to pomieszczenie nie stało się takie kwadratowe, bo to jednak moim zdaniem zepsuje ostro efekt. I powiedzmy, że w momencie, kiedy tutaj już ta trawka wyrośnie, to zobaczymy się dopiero wtedy ponownie. No okej, szybka zmiana planów, jako że odcinek się zrobił strasznie długi, to ja zmieniłem trochę podejście i teraz ten cały nasz creeperek będzie wyglądał w ten sposób. Będzie miał nosek z glowstone'a. No. Jako że się odsunąłem na dość sporą odległość i tam się nic nie pojawiło, więc wygląda na to, że jest wystarczająco jasno. Ja się zainteresuję poziomami i sobie po prostu posprawdzam tak, aby to było widać w konsoli. Oczywiście w momencie, kiedy ładnie porośnie trawą, no niestety tak stąd go nie będzie widać, będę musiał usunąć trochę tej skały dla uzyskania efektu. O, kotek do nas przyszedł. No, ale myślę, że te dwa tutaj paski z trawy, ja je tu jednak zostawię. One fajnie wyszły. Fajnie to wygląda i jakoś tu coś jeszcze dorzucę z tej i z tej strony. Oczywiście wszędzie będą skrzynki, ale to już zrobię albo w następnym odcinku, albo w którymś z kolei, bo ten już się zrobił strasznie długi. Ja się po raz kolejny strasznie rozgadałem. W międzyczasie połatałem trochę dziur koblem, też momentalnie wszystkie staki wychodzą z tego powodu, ale to dobrze, mamy go nadmiar i tak dalej. No i co? I myślę, że jak to porośnie trawką, to będzie fajne, zielone i tak dalej. Okej, to w takim razie na dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia w następnym odcinku Geometrycznej Wyspy. Cześć!